Cześć, przyszło do mnie kolejne zamówienie. Zamówienie, na które czekałem prawie rok, a jest to tak naprawdę już większość z Was może się domyślać. Jest to oczywiście Nissan Skyline GTR, na który tak wiele osób czekało, a prezentuje on się w sposób następujący. Tu możecie już wstępnie zobaczyć, jak on wygląda, ale oczywiście otwieramy i patrzymy troszeczkę z bliska. Oczywiście materiał ma na celu pokazanie Wam, jak wygląda ten model. Sam widzę teraz ten model pierwszy raz widzę go na oczy i przejdziemy sobie od razu do omówienia, co tak naprawdę mamy w rękach. A w rękach jest dość spory, dość ciężki kawałek metalu, bo względem innych różnych modeli od Hot Wheels to czuć naprawdę, że model jest dosyć ciężki, więc prawdopodobnie i dobrze wykonany. Karta na szczęście też jest bardzo dobrze zgrzana, nic tutaj nie rozkleja się, a że to było rok temu tak naprawdę już zamawiane, to w międzyczasie mogło to pójść jako ta część taka właśnie tych Hot Wheelsów, które wychodziły, które niestety były bardzo źle zgrzewane. No ale to samo w sobie jest w bardzo dobrym stanie i jest w porządku, dlatego tutaj nie można się do niczego przyczepić, a tak naprawdę przechodzimy już do obejrzenia tego modelu z bliska. Na tablicach widzimy napis Choice. Chodzi tu oczywiście, że jest to wybór użytkowników z Mattela, którzy mogli wtedy głosować na model, który chcą zobaczyć. W tym roku prawdopodobnie, nawet nie wiem, czy już nie było tych wyborów, już nie pamiętam, ale w następnym roku chyba prawdopodobnie będzie to Supra, to ta Supra MK4. No ale wracamy do modelu, który mamy przed nami. Oczywiście sam samochód jest w takim czerwono-malinowym, bordowym kolorze. Bardzo fajnie on się mieni. Dodatkowo ma karbonową maskę. Oczywiście ten model już wychodził, już był wypuszczany, tylko w troszeczkę innym malowaniu. Tamto malowanie według mnie było troszeczkę gorsze, to wygląda dużo lepiej. Tamten model można kupić za jakieś 600 zł. No ten jest dopiero co wypuszczony, więc kosztuje około 300 zł. Dawajcie znać, czy kupiliście ten model, czy rozważacie jego zakup. A jeżeli przyszliście tutaj właśnie, żeby zobaczyć, jak ten model wygląda, żeby podjąć właściwą decyzję o zakupie, to mam nadzieję, że pomogłem i zobaczycie, co jest w porządku, a co nie. Tak naprawdę tutaj nie widzę, żeby miało być cokolwiek uszkodzone, coś, o co by trzeba było pisać o refund. Wydeszki tutaj, wszystko jest w srebrnym kolorze, wszystkie detale są nawet na spodzie zrobione, także bardzo fajnie to wygląda. Nie będziemy się tutaj rozwodzić aż zanadto nad tym modelem. Tak naprawdę każdy widzi i każdy na pewno docenia, bo sam model jest bardzo fajnie wykonany. U mnie już ląduje tutaj na półeczkę. A tymczasem dzięki za oglądanie. Dawajcie suba, dawajcie łapkę w górę, komentarz dla zasięgu, a tymczasem na razie hej!